Czekajcie, czekajcie, bo ja nie do końca ogarniam, to się teraz dzieje, a nawet powiem wprost odpierdala na temat Roberta Karasia, a dokładnie jeżeli chodzi o opiniowanie w sprawie dopingu w sporcie. Bo po jednej stronie mamy ludzi, którzy są w tym środowisku i wiedzą, że prawdziwy sport bez dopingu nie istnieje i jasno to trzeba powiedzieć. No dobra, może jakieś 2-3% ludzi nigdy nic nie brało, ani się nic nie otarło. Mówię 2-3% ludzi nigdy nic nie brało. To jest ważne dla podkreślenia całej tej mojej wypowiedzi. A po drugiej stronie stoją kibice, którzy no jakby jako kibice jesteśmy wychowani, że jest duch fair play, że powinno być zgodnie, że to, że tamto. Tylko teraz tak, zacznijmy od tej drugiej strony. Prawdziwy kibic to jest człowiek z brzuszkiem, z piwkiem, popcornem, pizzą i oglądający, opiniujący, chcący jak najlepiej dla zawodnika, któremu kibicuje, lub jeżeli to on reprezentuje dany kraj. No i teraz jeżeli o tym mówimy, no to taki człowiek nigdy nie osiągnie nawet minimum tego, co zrobił ten sportowiec. Więc tutaj jakakolwiek opinia, czy wystawianie hejtu, krytykowanie, negowanie, a bo on coś tam brał. Weź ty też. I z tym spotykam się już od lat i przerabiałem te tematy oglądając i słysząc, opiniując na temat niejednego sportowca, zaczynając nawet tu od Armstronga w kolarstwie i tak dalej. Nigdy nikt z was tego nie osiągnie, co on nawet typowego minimum. Więc takie opiniowanie, o, bo on był na dopalaczach, on był na dopingu. Weź nawet wiadro koksu, zrób to samo. Nie zrobisz nawet minimum, nawet się nie zakwalifikujesz z tym. Więc od tego zacznijmy. Jednak teraz stajmy po drugiej stronie. Mamy Roberta Karasia i jakby szanuję człowieka za to, co robi. Nie znam go prywatnie jako persony, ale halo, co to się odpierdala? Typ mówi wprost, że brał. Przyznał się do tego. Już pomijając to, na początku każdy chce się jakoś tam wybronić. Jest też stres, jest wszystko, ale w końcu wziął to na klatę, zachował się jak mężczyzna i nie zrobił jak większość, która mówi, nie, nigdy nie brałem, żeby w oczach PR-owo, żeby w oczach kibiców wyglądać na tego, że on naprawdę nic nie brał. To jest <laughs> what the fuck? Mówi wprost, brałem. I teraz dywagacje na temat tego, czy miało to wpływ, czy nie miało to wpływu, są takie zbyteczne i nieistotne, bo po pierwsze, każdy kiedykolwiek zażyty środek dopingujący, jeżeli on ma wpływ na to, że przekraczamy jakieś swoje bariery, ma konsekwencje w przyszłości. I dla mnie w ogóle chore jest to, że nawet takie kary dwu-, czteroletnie, bo zacznijmy od tego, ja rzucę tą tezę oficjalnie i otwarcie, powinien być doping dostępny wszechobecnie, bo wtedy przynajmniej wszyscy będą brali, a i tak ci najlepsi na tym skorzystają, bo teraz jeżeli 90% bierze, 10% nie bierze i ktoś dochodzi do tego poziomu i mierzy się z tym człowiekiem, który nie wie, czy on jest na tym dopingu, czy on nie jest na tym dopingu, no to traci, nie traci. Mówmy tutaj o dopingu typowo oszustwach, tak? W boksie zdarzało się to, że ktoś miał wyściółkę wyjętą całkowicie z rękawicy, że miał tam Zamiast bandaży to miał gipsu trochę nalane. No to jest kurwa oszustwo takie, że no takich to jebać, nie? Natomiast jeżeli chodzi o dostarczanie czegoś do organizmu, to naprawdę tu jest też potrzebny sztab ludzi, kupa kasy i ludzie na najwyższym poziomie korzystają z tego typu środków, nie przekraczając pewnych barier. I to też trzeba sobie jasno powiedzieć, jeżeli masz testosteron, masz całą powiedzmy szklankę, użyję metafory, i twój testosteron jest na poziomie 1/4 tej szklanki, a ty robiąc cały czas badania, podajesz sobie tyle mililitrów, czy dziesiątek mililitrów, dziesiątki, 0,1% tego mililitra, czy powiedzmy, nie wiem, 0,2, 0,3, tyle, żeby wejść pod górną granicę, żeby się nie wylało ze szklanki, to jesteś na dopingu czy nie? Kontra osoba, która nic nie bierze i ma, powiedzmy, tylko jest w dolnej granicy tej półki, tej szklanki. No właśnie. Więc tutaj sobie trzeba na to pytanie odpowiedzieć. To jest po pierwsze. Po drugie, czy doping ma jakieś skutki w przyszłości? Ma. Jeżeli kiedyś nic nie mogłeś osiągnąć, jeżeli przygotowałeś się do czegokolwiek, a skupmy się tu na problemie Roberta Karasia. Człowieku, jeżeli ty wcześniej odpierdalałeś takie coś, czego ja w życiu bym się kurwa nie podjął, ja na samą myśl o triatlonie to mówię, ja pierdolę, trzeba być kurwa pokurwem grubym, żeby coś takiego zrobić. I ja miałbym stosować, i ty nigdy nie stosowałeś dopingu. Nigdy, kurwa. Ja bym próbował cokolwiek brać, żeby kurwa osiągnąć ten poziom, po to, żeby sobie że moja głowa nie myślała. Ty masz tak mocną psychę, że ja pierdolę i to jest powiedziane, tu trzeba sobie radzić z psychiką, z tym bólem, z tym wysiłkiem, a nie żeby wchodzić na jakiś wyższy poziom, jak to tętno nie jest ci potrzebne. I zatrzymamy się na tym. Jeżeli tyle razy nic nie brałeś, to po chuj brałeś już jakąś walkę, która miała trwać 15 minut. Po co? Bo to jest pytanie takie, wiesz, najwięcej tutaj jest tych znaków zapytania przy tej wypowiedzi. I teraz idźmy dalej w tą stronę. Jeżeli już coś wziąłeś, to kurwa mać. Minimum pół roku organizm czyści się sam. To jest, tak teoretycznie się mówi, że po pół roku dochodzi do samowyczyszczenia organizmu i teoretycznie, tak, jeżeli nie brałeś tego za długo, za dużo i tak dalej. W tym wypadku sądzę, że spokojnie te pół roku, czyli te podstawowe minimum takie do wyczyszczenia się organizmu, by było niezbędne. Jeżeli ty kurwa wiesz, że ty w maju startujesz, a masz styczeń, no to kurwa im brakuje tego pół roku, to kurwa nie bierzesz. I to wie każdy amator, że przez pół roku organizm się czyści sam, dochodzi do samowyczyszczenia. Metabolity. Teraz mamy zostały znalezione. Teraz mamy coraz większe prawdopodobieństwo, że zostaniesz nawet w przyszłości, jak znajdują, że są próbki krwi gdzieś zachowane i oni testują nagle, bo znajdują nowe metody i nagle z przeszłości kogoś oskarżają, mówią, ty byłeś jednak kurwa na dopingu, wypierdalaj, nie? Więc co to ma do rzeczy? Po co to kurwa brałeś? Co ci dało ta walka w fejmie, doping na walce w fejmie, w którym kurwa, jeśli tak to naprawdę niepotrzebne, potrzebne ci to były kurwa jak nie wiem, jak kurwie majtki. To ten doping w tej walce. To trzeba sobie jasno powiedzieć, Robert. Po co?
I teraz dalej, że to nie miało wpływu. I tak, i nie. Nie miało wpływu na wynik końcowy, bo mówimy teraz o dopingu, że szprycujemy się w danej chwili, czyli tak jak to zrobiłeś pod walkę Fame MMA, przez co, bo teraz kurwa tego nie wiemy, mogłeś być na tak wysokim poziomie, że w trzeciej rundzie wyglądałeś na o wiele świeższego niż Filipek. I tutaj meldonium mogło zrobić robotę. Zakładajmy, że, znaczy zakładam szczerze, że nawet bez meldonium byłoby tak samo, ale teraz wziąłeś i teraz jesteś oceniany. Więc znowu skupiamy się na tym, że czy to miał jakiś efekt teraz na to, co zrobiłeś, jeżeli chodzi o triatlon. Teoretycznie, znając twoją historię, kurwa nie. I to powie każdy. Ale w praktyce też przestańcie pierdolić wszyscy, że doping jak kiedyś był wzięty, to potem to nie ma żadnych właściwości, które przeszły na to, aby tam uzyskać wynik. Jeżeli biorę doping i robię trening i tych jednostek treningowych jest więcej, te jednostki treningowe są inne, to moje ciało korzysta z tego dopingu i buduje wytrzymałość, siłę. No kurwa, no właśnie po to to biorę. Dlatego dla mnie, teraz tak dywagując i abstrahując od tego, kary 2- czy 4-letnie są z dupy. Bo kurwa wychodzi na to, że jeżeli ktoś zostanie złapany na dopingu i ma 2-letnią karę od walk, no to jak on wcześniej napierdalał rok czy dwa lata taki cykl, że przez te 2 lata on się wyczyści, ale to, co na tym skorzystał, dalej jest kurwa inny, lepszy, większy, silniejszy niż ten, który kurwa nie brał. Ja to porównuję akurat do, nie wiem, do sportów walki czy do czegokolwiek. Tak samo będzie w sportach siłowych. Nie wypracujesz tego, co on w tym czasie. Jeżeli jeszcze on ma 2 lata teraz przerwy, a pół roku, do roku czasu już można się powiedzmy wyczyścić, on znowu przypierdoli coś, żeby znowu potem być tylko rok czystym i wejść znowu w rywalizację ze sportowcami, no to kurwa, to jest fair, czy to nie jest fair? Bo dla mnie kurwa nie jest fair. Jeżeli ktoś raz kiedyś skorzystał, to on z tego skorzystał w danym momencie. Bierz nawet 30 dni, bierz miesiąc czasu, ale przez miesiąc czasu tak zapierdalasz od rana do wieczora, masz do tego dobrane suplementy, masz do tego dobraną odpowiednie odżywianie, odpowiednie treningi 2-3 razy dziennie, to kurwa robisz taką formę sztos i organizm, uwaga, pamięć mięśniowa zaczyna być taka, że potem ty już nie musisz brać, ale twój organizm pamięta, że kiedyś już coś takiego robiłeś i to odżywa. Więc z tej perspektywy tak miało to jak największy wpływ. Ten argument jest z dupy. Nie brońcie się w ten sposób. Patrząc na całokształt, zrobiłbyś to bez tego. Więc skończmy pierdolić. Będzie kolejny jakiś start. Powtórz to, pokaż i zamknij wszystkim mordę. Ale kurwa, ciągle wrócę do tego pytania. Po chuj na walkę w fejmie z Filipkiem brać kurwa tego rodzaju doping?